Ała. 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 Jaki goofy jest upadek, bo... Ała. Patrzcie co... Patrzcie, co mam.
Czy ty nie potrafisz brać kogo to ci nie kieruje? A ty nie znajdziesz miłości w życiu! Każdy ma swój minus! Boże, aha, to czemu przychodzisz na mój stream, że jak mam, jestem chora, mam okres, jestem zdenerwowana swoją do platyny. Ale mam chłopaka i dwa koty. Zgadnij, kto nie ma chłopaka i dwóch kotów. Ale nie miło strasznie. On powiedział mi, że jestem boostowana, to mogę mu się odwdzięczyć, że nie, nie umrze samotnie, no co?
Idziesz do prawej.
Do prawej? Dobra. Zer dupę! Zer dupę!
Chętnie.
Jaką ja jestem k***ą! Klipujcie to! Klipujcie to!
No to mi się podoba.
Pago budzi.
Get right one.
I ona niucha, niucha i nagle z krzaków. Ja mówię jej, pies, pies kur... nie wiedział, co ma zrobić. Wyskoczyła z tych krzaków, wyjechała na ulicę, dobrze, że auto nie jechało. Ja ją kur... smycz w drugą stronę od razu. Mówię, kurwa, długa dr dreznią, normalnie tu dziki chodzą. I tu normalnie są dziki i młode. Ja się tak obsrałem, ja w życiu dzika nie spotkałem. To jest kurwa Izak dwa K piętnaście teraz historia. Izak dwa K piętnaście na w lesie idzie i y, śmietnik stoi, a on myśli, że to dzik. Ale serio to był dzik, bo y, ona, ona podbiła i serio było takie.
O
That dingus next door called the cops. Hide in the dumpster or something.
Jednak było słychać. A dumps...
Kowal osiemdziesiąt siedem, czym pomóc?
Nie...
Zrozumiałem, jedziemy już załatwić.
Nie, nie da... Nie, nie, nie można tak.
Tylko ktoś wejdzie do tego baru, tego nie. Odkopa, muszę pokazać, że mam siłę. Nie mogę sobie dać w, po, w kaszę dmuchać, to kurwa krupciok. Ale schizy. Na bani kurwa tego dziwnego grzyba, co go kurwa zjadłem. A, a, a. Ale dziwna faza, myślę, że ktoś mnie obserwuje.
Co wybrała Nowcia?
Na kogo ja głosowałam? Na Konfederację.
No cóż, my friendship with Nawcia ended.
To, co jest dla mnie najważniejsze. Będę wyglądał jak twój stary.
Czekaj. Poczekaj, <laughs> ty, to się chyba odpina, nie?
Kurwa, nie chciałem, nie, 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 nie. Kurwa, F wcisnąłem. Przepraszam, <laughs> Elizabeth.
Pozwoliłby pan zadać parę pytań?
Kurwa! Kurwa. Wszystko git, planujemy <coughs> do cyrku.
Nie no, patrzcie to! Patrzcie, kurwa, co się stało! Jakaś laska metr sześćdziesiąt przepchnęła Van Dijk'a w polu karnym moim, rozumiecie to?
Nie możemy wyjść stąd. Boże! A ty aż zgasła mi... Czy ja dmuchnęłam w mój... Jak ja zgasłam? Jak ja zgasiłam? Kurde! I ty... Coś nacisnęłam i zgasło mi się zapalniczka. Jak ja to zrobiłam? Co, powiewem? Którym ja to zrobiłam? Oddaj mi zapalniczkę! O, ja pierdzielę.
I on właśnie to powoduje. Ja tego nie robiłem. No i co, sam ten cały pokój zrobiłem. Tu musiałem kurwa ściankę działową. Wygłuszony. piętnaście centymetrów wygłuszenia u sąsiada jest, żeby mnie sąsiad nie słyszał. dziesięć jest na tej ścianie, czy nie, na tej jest piętnaście, tu jest dziesięć, na boki jest pięć, bo tam jest pokój, pokój. Eee, no co, tutaj było jebanie się najbardziej to z tymi kurwa półkami, nie? Bo to trzeba kurwa bardziej, bardziej tak wiecie, bardziej po dekarsku, z- nie, dekarz to kładzie kurwa dachy. Eee, po stolarsku, po stolarsku trzeba bardziej. Ale dałem radę, nie? Tu se tak poprojektowałem, tu se zrobiłem takie, takie szklane półeczki. No i se tak siedzę, no. I se tak, i se tak żyję jakoś z dnia na dzień.
Obtaczają go! Pomóżcie
Kurwa, pomocy!
I teraz bali po to. Po co robi? O kurwa.
Nie.
On ma dwa H P.
Balcony. Op. Ja pierdolę, no zatrzymałem się i już mam, straciłem swoją pewność siebie, straciłem, straciłem komfort streamowania! Niewygodnie mi się siedzi! I gorączka mi idzie. I jebie mi kurwa, spociłem się, jak spałem w nocy. Nie no, nie możemy tego przegrać.
Co tu robisz?
No.
Ale to on mieszka jakby za ścianą?
No tu.
Że on to w chuj słyszę, wiesz o tym.
No nie, bo ja stary, on zaprosił sobie z trzech ziomków, ja nic nie słyszałem.
Tak?
On na muzy... Ale ja nie słyszę jego! No byście zobaczyli, jak on tu jest, no to kurwa wyjebany w niego! Ja jestem u siebie w mieszkaniu.
Ale jak on wygląda?
Taki jak ja.
Ma łapy, więc nie ma rąk. Czy ja potem ma sporego Co to za pytanie? Przepraszam. Luna, czy my o czymś nie wiemy? Z racuchem się pomyliło. <laughs> Co?
E, piękny koń, lady. O kurwa! Ała! Ej, wszystko okej, wszystko okej. Ćwiczyłem.
E, w porządku wszystko?
Wszystko, wszystko tak, wszystko dobrze. Chciałem powiedzieć, że piękny koń. A tu się bawimy z Elizabeth.
A, dziękuję bardzo.
Elizabeth, spokojnie. A, tak. Miłego dnia, lady, do widzenia.
Miłego, miłego, do widzenia.
Coś tu odjebał, odjebała.
Jakie dojebane! Ło! Ała!
Jak ten... Nie, ale już nie pachnie, ja przed chwilą pizzę zapachniałem, przysięgam. Chyba nic to kurwa nie ma w tym. Kurwa, to z telefonu.
Kurwa!
Uh, one more outside monster.
Ja
Oli, by mnie robił, kiedy są na moli. Ona pije tą tequilę, ze mnie zliże soli. Zawsze pierwszy, ja już byłem kiedyś twarzą coli. A, nawet byłem Sprite'a.
No dobra, czyli dziewiętnaście się zgadza i pięć osiem. I teraz musimy wrócić. O, ale brzydki, bardzo brzydki. O, nie lubię brzydkich, kochani, bardzo nie lubię. Mm.
No, to jest dobre info. W dwa tysiące dwudziestym piątym, tak jak Supra napisał, wypada Halloween w piątek i wtedy możemy pełnoprawnie zrobić streama Halloween. No we wtorek nie będę robił, bo to chłopie YoungMulti będzie miał Halloweenowy stream. O ile będzie... A nie, bo to jeszcze kurwa to jest... To, to w tym roku to jeszcze będzie streamerem. Ale mi to już się kurwa serio widzowie, nie. Ja powoli chyba będę zmieniał content. Spidermana. Człowiek by pograł.